Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś robimy challenge, w którym musimy zbudować dom, ale nie taki prosty, dlatego że przed sobą mamy klatkę, być może szklany dom, tak też można w sumie nazwać, a w środku kolejny dom. Jest to challenge inspirowany zagranicznym YouTube'em. Zaczynamy od jednej kratki, w środku jest nasza simka. Musi zarobić najpierw na pudło z dekoracjami. Oczywiście trzeba mieć też miejsce, więc nie kończy się tylko na tym, że kupi tylko pudło. Tylko najpierw musi troszkę rozszerzyć swoje miejsce, swój domek, swoją klatkę, a potem zarobić na parter, pierwsze piętro i swój dom w domie. Chce się zmieścić w tygodniu simowym, a jeśli się nie uda, no to trudno, może następnym razem. Smacznego i miłego oglądania. W jednej kratce to jest taki problem, że nie mamy jak w sumie zarobić. Jedyne robić po prostu zdjęcia. Oczywiście ja wam to wszystko wytnę, bo troszkę musimy się na początku namęczyć, żeby w ogóle coś zarobić. Więcej musimy zarobić jednak. Dobra, jest dziesiąta, troszkę popstrykałam zdjęć. Jeśli jeszcze nie oglądaliście małej milionerki u mnie na kanale, inaczej dziecko Sigma, to polecam wam. Ja ci zaraz to powiększę, proszę bardzo i proszę szperaj. Wiem, że to może być bardzo prosty sposób, ale mi się szczerze mówiąc podoba. I cyk, mamy prawie dwa tysiące. No i tak się robi biznes, moi drodzy. Dobra, wydałam wszystkie pieniądze na okna. W ogóle mam taki plan na ten, powiedzmy, domek. Chcę po prostu ściany mieć na całej działce, wokół oczywiście. Sprzedajemy kolejne dekoracje. Jest to piękne drzewko. Ostatnio myślałam, że jest bardzo drogie, a się okazało, że no nie. Myślę, że jej kupię po prostu tutaj gdzieś tam kibelek. Wiecie co, ja chyba zmienię okna, bo no te okna wyglądają dosłownie jak jakieś kraty więzienne. Damy raczej te standardowe z ekożycia i są w sumie tańsze. Powiem wam, że szybko nam to pójdzie, naprawdę. Myślałam, że będzie jakiś problem, ale no już mamy całą działkę obtoczoną ścianami. Będę musiała po prostu pilnować, żeby nie wychodziła stąd. No ale na razie to tak muszę zostawić. Tyle jej się udało wyszperać rzeczy. Zobaczymy, ile ona będzie miała pieniędzy po tym, jak to wszystko sprzedam. To może już zaczniemy budować te drugie piętro. Dobra, kupimy może jej takie łóżko, ale może nie przy sraczu, tylko nie wiem, o niech tu będzie miała łóżko, jakiś tam blat powiedzmy, o niech będzie tu i damy tylko alarm, bo akurat tutaj nie chcemy pożaru. Stella jest już ogarnięta, właśnie Kicia do mnie przyszła, bo chce się miziać. Gdzie ty idziesz, kobieto? Wiecie co, ja muszę jej zablokować te drzwi, żeby ona nie wychodziła. Zobaczymy, czy No już zarobiła na drugie piętro. Powiem wam z jednej strony, że to jest niezła inwestycja. No, bardzo niezła inwestycja. Ma już dziesięć tysięcy prawie. Cały parter mamy w tych dekoracjach i super. Jeszcze tylko okna pododaję. W ogóle napiszcie w komentarzu, jak wam minął dzień. Co robiliście, co zjedliście na obiad, na śniadanie. Patrzcie w ogóle, jakie to już jest duże. Patrzę i ja nagrywam niecałe czterdzieści minut. czterdzieści minut już mamy coś takiego. No nieźle. To właśnie chciałam zrobić. Tylko jeszcze... Boże, ja tu oczopląsu dostaję. Tu usuwamy podłogę. Tu może dajmy po prostu ziemię. Tutaj jeszcze dodam te płotki, żeby już dokończyć jakby tą bryłę. No i więzienie dla Stelli jest gotowe. Dobra, jak Stella skończy tam grać, to znowu tam ją wyślę, żeby poszperała sobie. A tu w ogóle światło gdzieś dodałam i nie ma już go? Kto tu do nas przyszedł? Gościu, idź stąd. On nie chce iść. Co jest? Nie wiem, jakiś uparty człowiek. Aha. Uuu, Stelli jest coraz zimniej. Dawaj, dawaj, Stella, to może jeszcze będziesz miała dom. Patrzcie w ogóle, ile tu jest tych y, motylków. Więc y, aktualnie mamy dwa tysiące trzysta simoleonów i zobaczymy, ile będziemy mieli po sprzedaży tych wszystkich <laughs> dekoracji. Mamy trzynaście tysięcy pięćset trzydzieści osiem simoleonów. Rozumiecie? To tak nie powinno być. To, to można już odbierać jako cheaty. Można już mniej więcej jakąś tam bryłkę zrobić naszej Stelli. Dobra, będę teraz robiła dach i ciekawe, czy ja w ogóle tak mogę jakby w środku... O, mogę. Tu mi nie będzie pasował ten zwykły dach i ja po prostu zrobię półściankę. I może po prostu dach zrobimy jako platformę. Matko jedyna, zobaczcie, co tu się odwaliło właśnie. Nie wiem, czy tu gdzieś jeszcze jest podwójna. Ten dom jest coraz dziwniejszy. Przydałoby się dać jakieś kolumny. Ja bym chciała takie kolumny nowoczesne. Na przykład coś takiego właśnie. Nie wiem, co ja tu wyprawiam, ale coraz bardziej mi się podoba. W sumie ja się tak rozpędziłam z tymi pieniędzmi, a przecież Stella tak się męczyła, żeby w ogóle zarobić na dom. Jestem straszna, ja wiem. Uważam, że ta bryła jest skończona, tylko jeszcze jakieś drzwi wejściowe dodam. <laughs> Jak wam się podoba domek? Teraz chciałabym tu dodać okna. Ale już takie normalne. Wygląda to jakoś, Boże, ale ja mam dzisiaj wenę na takie ekodomy. Mamy jeszcze sześć tysięcy do dyspozycji. Ja bym może tutaj na początku rozmieściła mniej więcej jak chcę pokoje, jaki chcę mieć układ pokoi, tylko włączę może kratki. Tu może być łazienka, może troszkę o jedną kratkę większa. Tu niech będzie hall, tu będzie kuchnia i salon. Ja pierniczę, znaleźć tu jakieś okna to naprawdę graniczy z cudem. Dobra, może najpierw to ja bym zaczęła od łazienki. Okna dałabym tak, może nawet tutaj z boku. No dobra, na razie nie mamy zbytnio funduszy, jak widać, żeby dalej coś tworzyć tutaj. Mamy już środę, połowa tygodnia i większość już jest za nami. Jest nieźle, powiem wam. O Jezu, ona nie może wyjść jeszcze z tych dekoracji. Może teraz właśnie pozbieramy pieniądze, żeby już skończyć ten dom. Zobaczcie, jak to wygląda z góry. Ona może otworzyć w sumie sklep już z tymi wszystkimi rzeczami. Dobra, Stella sobie śpi, a my dalej y, robimy rewolucję. Dobra, skończyliśmy na łazience. Dobra, na razie łazienkę zostawię tak, jak jest. Ozdobami później się zajmę. A, tak by the way, to my nawet jeszcze <laughs> ścian nie mamy zrobionych z zewnątrz. Dobra, raczej wszystkie ściany będę chciała mieć jednakowe i po sprawie, więc teraz można przejść do holu. Wszędzie ta sama podłoga z ekożycia. Z grubsza ściany mam zrobione. Rozświetlę wam troszkę, żebyście cokolwiek widzieli. W sumie to ten dom coraz bardziej mi przypomina dom Kim Kardashian. To nie jest głupi pomysł, a może zrobimy właśnie coś na podobę domu Kim Kardashian. Przy kuchni troszkę się namęczyłam, nie mówię, że nie, ale prezentuje się następująco. Dobra, musiałam zmniejszyć kuchnię, dlatego że zapomniałam, że tu chcę zrobić salon.
Znowu zabraknie nam pieniędzy. Wracam po małej przerwie. Jak widać, zrobiłam sobie małe zakupy, ale ja chyba łóżko chciałam jej kupić. No bo takie to nie wiem, czy mi tutaj pasuje. Chociaż nawet w tym kolorze. I potem niech znowu tam poszpera w tych dekoracjach. Dobra, jest czwartek y, simowy i w sumie szesnasta. Ja jej już tutaj kliknę, żeby się po prostu ogarnęła. Teraz musimy to sprzedać wszystko.
Ferdynand, za szybko jedziesz. Zwolnij żeż.
To jest za szybko, to jest za szybko. Zobacz, teraz będzie szybko. O!
I mamy <laughs> dwanaście tysięcy simoleonów ponad, prawie trzynaście. Jest potencjał na porządny remont. To mogę już przejść do lekkiego dekorowania domu.
Powiedzmy, że dokończyłam coś tam ozdabiać, no ale zrobiłam taki mini gabinet tutaj, tak, starałam się trzymać w tym stylu. Mam wrażenie, że tu jest przepych i chyba tak zostawię. Zaraz mamy koniec czwartku, a do niedzieli musimy się wyrobić, żeby tutaj no wszystko skończyć. Czy ja przez przypadek sprzedałam te pudła? Chyba tak. Boże, ale jestem łeb. Dobra, jest piąta, ona już naprawdę tragicznie się czuje.
Czy ona nie może podejść tu? <gasps> Kurde, coś tu przeszkadza.
Three hours later.
Matko i córko, ile ja się musiałam namęczyć. Patrzcie, to teraz tak wygląda. Stół jest tu, a schody tak. Wszystko jest teraz funkcjonalne. No troszkę inaczej teraz wygląda. Troszkę przepych się zrobił. Dobra, jest już sobota, tak a propos. <laughs>
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really
Zauważyliście, a ciężko nie zauważyć, skończyłam naszą hawirę. W innym stylu, moim zdaniem nawet lepszym stylu. Rzadko co się spotyka takie domki w simowej galerii. Mam nadzieję, że wam się dom podoba, więc mogę już się z wami powoli żegnać. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie proszę łapkę w górę, komentujcie oraz subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić najnowszych treści, a uważam, że są coraz ciekawsze. Życzę wam miłego dnia, nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Na dziś to wszystko. Standardowo domek będzie udostępniony na mojej simowej galerii. Wszystkie informacje macie w opisie. Trzymajcie się i cześć!